Witam serdecznie wszystkie ryby, ryby słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na maj 2025 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie ryby? Do 20 Słońce będzie w Byku, czyli w pozytywnym aspekcie sekstylu do Waszego znaku, poprawiając Waszą komunikację, Wasze najbliższe otoczenie, być może szansa na podpisanie umów, tak, na znalezienie pracy. Również Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, 10 wejdzie do znaku Byka, poprawiając tą komunikację, tak. Tutaj zdecydowanie lepiej się będziecie czuli w swoim najbliższym otoczeniu. Dobry czas na przyswajanie wiedzy, na jakieś kursy, szkolenia. Pamiętajcie, że Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta ucząca odpowiedzialności, do 24 jeszcze będzie w waszym znaku. Później na 4 miesiące wejdzie do Barana i wróci jeszcze do waszego znaku, ucząc odpowiedzialności osoby z ostatnich 3 dni znaku. Ale Saturn wyjdzie i jakby odpuści. Wiele ryb, myślę, że mocno odczuło zamknięcie cyklu Saturna na ich słońcu i to wtedy jest taki czas podsumowań, czas weryfikacji mojego życia i naprawy, tak? Tutaj szczególnie jeżeli chodzi o zdrowie, wiele ryb mogło odczuwać jakieś dolegliwości. Saturn pokazuje, informuje, jak wygląda nasze życie, na co zapracowaliśmy przez ostatnie lata. Także tutaj Saturn Wam odpuści, chwała mu za to. Zacznijmy od początku. Już 2 maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, połączy się z Neptunem. U Was tutaj chodzi o pieniądze, chodzi o sposoby zarabiania pieniędzy, chodzi o to, że chcecie być niezależni, chcecie rozpocząć coś nowego, być może własną działalność. Uwaga, Wenus z Neptunem lubi się, bo Wenus to miłość i pieniądze, Neptun to miłość, duchowość, rozwój, ale w Baranie wszystko dzieje się szybko i może tak być, że widzimy wszystko, och, przez różowe okulary, wspaniale, cudownie, a możemy się pospieszyć. Także poczekajcie, może aż Saturn wejdzie do tego Barana i troszkę was uziemi. 4 maja Pluton, planeta przemiany, planeta transformacji.
Wchodzi w retrogradację. Pluton, wchodząc w retrogradację, która trwa kilka miesięcy, aż do 14 października, namawia Was na mocną pracę nad sobą, tak? Pluton tutaj zmienia Waszą psychikę, zmienia Wasze emocje, zmusza Was tak naprawdę, bo Pluton to przymus. Pluton to jest przemiana w bólu, do zmierzenia się ze swoimi emocjami, do zmierzenia się ze swoimi lękami, do mocnej pracy głębokiej, po to, aby iść w kierunku wolności, w kierunku niezależności. Więc tutaj proponuję pochylić się nad tym tematem przez te kilka miesięcy. 5 maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który już jest w waszym drugim domu, czyli chce czegoś nowego, nowa praca, nowe sposoby zarabiania pieniędzy, nowe wartości. Ustawia się w sekstylu do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Czyli tutaj jest szansa na poprawę sytuacji finansowej poprzez swoje jakieś działania, nowe pomysły i przy tym sytuacji w domu. 6 maja tym razem Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w sekstylu do Plutona, planety przemiany, planety transformacji. I po raz kolejny jakieś nowe pomysły, nowe współprace, nowe kooperacje. Być może będziecie zarabiali pieniądze jakoś w ukryciu, tak? No nie do końca legalnie. Zobaczycie, że macie jakieś pomysły, jakieś talenty, coś możecie robić i będziecie to sprzedawali, na przykład na razie nie otwierając własnej działalności, czy swoje usługi, bo to jest działania, coś robię, tak? <clears throat> Dzięki temu może nastąpić poprawa sytuacji finansowej, jak i poprawa relacji. 10 maja Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wejdzie do znaku Byka i dołączy do Słońca, które już jest. Może to dobrze, bo jest bardzo dużo energii ognia, tak świat pędzi, wszystko pędzi, a tutaj to Słońce i Merkury trochę nas uziemia, tak? Merkury w Baranie to on pomyśli, już działa, nie zastanawia się, a Merkury w Byku mówi, że możemy zacząć, ale ja potrzebuję czasu, żeby się zastanowić, żeby zrobić biznesplan, żeby zastanowić się, czy mi się to opłaca, czy ja na tym zarobię, tak? Więc tutaj dużo rozmów, ale w takiej spokojnej atmosferze, bardziej tak jak lubicie, tak? 12 maja odbywa się pełnia księżyca w znaku Skorpiona. Pełnia jest w trygonie do waszego znaku. Księżyc jest w Skorpionie w trygonie do waszego znaku. Słońce jest w Byku w sekstylu.
Ale mimo wszystko pełnia, która jest w Skorpionie, nie jest łatwa. Ona jest zawsze mocno emocjonalna. Księżyc w Skorpionie nie czuje się najlepiej. Tutaj może być pożegnanie się na przykład z jakąś myślą, bo pełnia to pożegnanie. Tutaj być może szansa na zmianę waszej świadomości, na uwolnienie się od jakichś lęków, uwolnienie się od jakiegoś braku. Że nie wiem, zawsze byłem młodszym bratem i czułem się drugi. Zawsze byłem drugi, czułem się nieważny. Że tutaj jest jakieś takie uzdrowienie, pożegnanie tak, poprzez komunikację. Uwaga, ponieważ w tym dniu Merkury ustawia się w kwadracie do Plutona, czyli tutaj no, konflikty w najbliższym otoczeniu, w komunikacji. Tutaj mogą się odezwać jakieś wasze lęki, jakieś nieprzerobione emocje, jakieś tajemnice mogą na przykład wyjść na jaw. Tu jest pożegnanie, zmiana sposobu myślenia, tak bym powiedziała, tak? Sposobu myślenia i na przykład zrozumienie, że to ja mam siebie uzdrowić i uleczyć. Nikt za mnie tego nie zrobi. Tutaj Lilith weszła do Skorpiona i namawia do przyjrzenia się waszym przekonaniom, tego, co myślicie na temat świata, tego, co myślicie o sobie, tego, co myślicie, nie wiem, o mężczyznach, o kobietach, o pieniądzach i namawia do sięgnięcia głębiej po to, żeby się uniezależnić i uzdrowić, uwolnić, tak? Więc pełnia nie jest łatwa. Później 18 Słońce spotyka się z Uranem w znaku Byka, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian, ale to jest w sekstylu do waszego znaku, czyli <clears throat> nawiązanie nowych kontaktów, podpisanie nowej umowy, wejście w coś nowego, w jakąś nową relację, nową współpracę. Uwaga, ponieważ w tym dniu Merkury jest w kwadracie do Marsa. A Merkury to komunikacja, współpraca, biznes. Mars to nasza energia, siła życiowa. Mars jest w lwie, więc jest bardzo dumny, łatwo jest go urazić. Więc tutaj jakieś konflikty, tak, w najbliższym otoczeniu, jakieś kłótnie. Tu no, może nastąpić też zakończenie czegoś, zerwanie jakiejś umowy, ale tu jest sekstyl, więc to przyniesie Wam jakieś nowe szanse i nowe możliwości. Ważne, żebyście je wykorzystali. 20 Słońce ustawia się w sekstylu do Saturna, który jest jeszcze w Waszym znaku. Czyli to jest trochę taki czas pogodzenia, porozumienia, poukładania pewnych spraw.
Później Słońce przechodzi do znaku Bliźniąt. I tutaj, wiecie, bliźnięta to komunikacja, współpraca, biznes, wyjazdy. I tutaj Słońce ustawia się w kwadraturze do waszego znaku, więc tutaj dużo może się dziać w waszym domu. Może jakiś remont, może odwiedzi was ktoś z rodziny i na przykład będzie siedział kilka dni, albo jakiś nalot znajomych, albo jakiś ruch, jakieś działanie, coś się może zepsuć, więc tutaj jest kwadratura jakieś wyzwania, tak? 22 bardzo fajny dzień, ponieważ Wenus ustawi się w trygonie do Marsa, a Wenus to miłość i pieniądze, a Mars to siła życiowa, energia. Tutaj jest szansa na poprawę zdrowia, poprawę w pracy, poprawę w życiu codziennym, poprawa finansów poprzez działania, poprzez podjęcie jakichś wyzwań. Pamiętajcie, to jest baran, on idzie odważnie do przodu, tak? Czyli wchodzę w coś, zarabiam i dzięki temu jest lepiej w moim otoczeniu. Lepiej się czuję ze sobą, lepiej się czuję w pracy, gdy zarabiam więcej, tak? Więc tutaj może być szansa na poprawę sytuacji finansowej. Słońce jest też w sekstylu do Neptuna, planety miłości, duchowości, więc tutaj też poprawa sytuacji w domu, tak? Więc jakby wiecie, zarobienie pieniędzy wpływa i na dom, na rodzinę, i na nasze najbliższe otoczenie, więc tutaj są zdecydowanie lepsze energie. 24 Słońce ustawia się w trygonie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, więc tutaj mocno widzę, że pracujecie nad swoimi emocjami, pracujecie nad swoim dzieciństwem, nad swoim wewnętrznym dzieckiem. Tutaj jakby poprzez komunikację, tak? Poprzez komunikację, poprzez inne spojrzenie na sytuację. Może jakby trygon mówi o uzdrowieniu, tak? O uwolnieniu, więc to jest świetny czas dla Was na tego typu działania. 25, uwaga, Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, połączy się z Uranem, planetą rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, internetu, więc świetny czas na kursy, na szkolenia, na nowe umowy, na podejmowanie nowych działań, poznawanie nowych ludzi, wyjazdy, podróże. To wszystko, pamiętajcie, sekstyl to jest szansa, tak? Wykorzystajcie jakieś szanse, jakieś propozycje. Następnie 25 Saturn przechodzi do Barana. A Saturn to jest planeta karmy, to jest planeta odpowiedzialności, to jest planeta systematyczności, ambicji. Więc Saturn, wchodząc do Barana na razie na 4 miesiące, pokażę Wam, on naznacza Wasze wartości, pieniądze zarabiane przez Was. On Was będzie tutaj uczył odpowiedzialności, systematyczności. Tam, gdzie jest Saturn, tam są ograniczenia, ale tam też jest dyscyplina. Czyli tutaj może tak być, że zdecydujecie się przejść na własną działalność i trzeba będzie wziąć to na klatę. Wiecie, jak to jest. Narzekamy, pracujemy u pracodawcy, ale później jak przejdziemy na własną działalność, to tak trzeba samemu opłacić składki, trzeba samemu opłacić ZUS, trzeba samemu sobie znaleźć klienta, trzeba włożyć w to pracę. Daje to wolność i niezależność, ale daje też plusy i daje też minusy. Więc jakby tutaj Saturn będzie Was uczył odpowiedzialności, w podejściu do pieniędzy, do zarządzania pieniędzmi, do zarabiania. Zobaczcie, co się będzie działo przez te 4 miesiące. Później jeszcze Saturn wróci do Ryb, by w 2026 na kolejne lata <clears throat> 2,5 roku wejść do znaku Barana. 26 maja Merkury wchodzi do znaku Bliźniąt. Merkury to komunikacja, współpraca, biznes. Merkury w Bliźniętach czuje się bardzo dobrze, ale dla Was będzie w kwadraturze, czyli tak jak mówię, dołączy do Słońca, czyli to jest za dużo, za szybko, za duży natłok, jakieś plotki, informacje, ciągle może na przykład ktoś przychodzić do Waszego domu z jakimiś plotkami, coś Wam mówić, Wy nie będziecie chcieli, jakieś konflikty też w domu, tak, słowne, więc dużo kłótni. Ale Merkury, gdy wejdzie do znaku Bliźniąt, ustawi się w sekstylu do Saturna i do Neptuna, czyli może poprawić Waszą sytuację finansową. Czyli może tak być, że no nie wiem, zaczniecie na przykład w domu pracować, tak? I zaczniecie w domu pracować albo całkowicie, albo będziecie chcieli sobie coś dorabiać i dużo się będzie działo, bo się okaże, że jak jestem w domu, to nie jest tak łatwo pracować, bo to trzeba sobie wszystko wypracować, tak? Czyli zawsze wychodziłem do pracy na ileś tam godzin i wracałem i byłem w domu, a teraz jestem w domu, to wszyscy myślą, że ja mogę wszystko robić, bo ja nie pracuję, bo jestem w domu. Więc z tego też mogą wynikać konflikty. W tej energii 27 maja <clears throat> odbywa się nów Księżyca w znaku Bliźniąt. Nów w kwadraturze do waszego znaku. Czyli tutaj fakt, że podczas nowiu Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, stawia się w trygonie do Plutona, planety przemiany, planety transformacji, co bardzo mocno mówi o tym, że to jest bardzo dobry czas dla Was na głębokie rozmowy z rodziną, na komunikację, rozmowy na trudne tematy, że to będzie dla Was uzdrawiające, oczyszczające, ale nie będzie łatwe, ponieważ jest w kwadracie do Waszego znaku. Może też być dużo kłótni, dużo konfliktów. Ten nów jakby w kwadracie to jest wyzwanie, tak? Nie jest dobry czas na rozpoczynanie czegoś, bo to jest kwadrat, czyli nie będzie lekko.
Będzie konfliktowo, więc tutaj jakby no Merkury jest w trygonie do Plutona, tak? Czyli trzeba sobie wszystko dobrze obmyślić, trzeba się zastanowić, trzeba porozmawiać na ten temat. W ogóle tutaj macie tak, że to rozmowa jest dla Was uzdrawiająca, komunikacja jest dla Was uzdrawiająca, oczyszczająca. Więc wykorzystajcie tę energię z jak najlepszym efektem dla siebie. Ja, drogie ryby, cieszę się, że Saturn wychodzi z Waszego znaku, bo wiem, że to nie jest łatwe zderzenie z rzeczywistością. Tak jak mówiłam, jeszcze osoby z ostatnich dni ryb teraz wejdzie do Barana, ale jeszcze wróci do Was, więc będziecie mieli trzykrotne przejście, więc jakieś ważne wydarzenia będzie Saturn zaznaczał. Oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje konsultacji, zapraszam serdecznie. Jeżeli chcecie poznać siebie, poszerzyć swoją świadomość, poznać swoje mocne strony, ale również swoje ograniczenia, jak z nimi pracować, jak wykorzystać jak najlepiej nadchodzące tranzyty, na co uważać, jaki jest czas najlepszy na otwarcie działalności. Zapraszam serdecznie. Jeżeli chcecie popracować nad sobą, poznać siebie, popracować nad swoimi emocjami, zapraszam również serdecznie. Jestem astrologiem, jestem pedagogiem, jestem coachem, jestem trenerem umiejętności społecznych. Także mogę Wam pomóc, Wam pokierować. Tak naprawdę całą robotę robicie Wy, tak? Ale czasami tak jest, że potrzebujemy kogoś, kto nam wskaże kierunek i nas poprowadzi. Jeżeli chcesz, mogę ja być również tą osobą dla Ciebie. Pozdrawiam Was cieplutko i do zobaczenia. Życzę Wam cudownego miesiąca. Pa!